Amen. Dzisiaj kończymy naszą serię, cykl Dobra Nowina w świecie złych wiadomości. Pierwsza nowina, pamiętacie, była jaka? Moc Ewangelii. W ostatnią niedzielę słyszeliśmy prawda Ewangelii, a dzisiaj będziemy mówić na temat życia Ewangelią. Życia Ewangelią. Co jest podstawą życia Ewangelią? Mówiliśmy o mocy, która przemienia. Tak? Mówiliśmy o prawdzie, na podstawie której budujemy. Ale co jest tym, czym na co dzień później żyjemy? I to są te słowa, które już dzisiaj na początku przeczytałem. Jezus zapytany o to, które z przykazań jest najważniejsze, odpowiedział właśnie tak. To jest Mateusza 22, 37. Masz kochać Pana swojego Boga całym swoim sercem, z całej swojej duszy i każdą swoją myślą. Kiedy mówimy o życiu Ewangelią, chyba nie znajdziemy lepszego opisu niż właśnie te słowa. Żyć Ewangelią znaczy kochać Boga całym swoim sercem, z całej swojej duszy i każdą swoją myślą. To właśnie stanowi podstawę życia Ewangelią. I dopóki nie uchwycimy się tej właśnie perspektywy, nie uda nam się żyć pełnią życia, do którego zostaliśmy powołani. Życie dla większego celu jest nieodłącznie powiązane z miłością do Boga. Nie da się ich rozłączyć. Jeśli chcemy żyć dla większego celu, celu, który właśnie jest przewyższający wszystkie inne cele, to potrzebujemy się uchwycić tej właśnie perspektywy. Masz kochać Pana swojego Boga całym swoim sercem, z całej duszy i każdą swoją myślą, mówi Pan Jezus. Wiecie, coś, co jest powtarzane trzy razy w jednym zdaniu, wyraża w konstrukcji myśli greckiej pewną pełnię, podkreślenie wagi przekazu.
Tutaj następuje takie potrójne powtórzenie, co właśnie w tej myśli greckiej oznaczało, że Jezus chce coś podkreślić, chce podkreślić coś bardzo ważnego, coś bardzo istotnego. Więc spójrzmy sobie po kolei na te trzy elementy, o których mówi tutaj Pan Jezus. Po pierwsze, masz kochać Pana swojego Boga całym swoim sercem. Całym swoim sercem. Nieraz już tutaj mówiłem na temat serca, ale mówiąc właśnie o sercu dzisiaj. Skojarzenia ze słowem serce w języku polskim niekoniecznie pokrywają się z jego biblijnym odpowiednikiem. W sensie fizjologicznym oczywiście znaczenie pozostaje to samo. Serce, no bez serca nie ma życia, tak? Serce tutaj ciągle nam pompuje krew. I bez serca nie jesteśmy w stanie żyć. Często serce w języku polskim jest kojarzone z tą sferą uczuciową. W Piśmie Świętym greckie słowo serce to jest słowo kardia, które oznacza coś znacznie więcej niż tylko uczucia. Jak możemy przeczytać w słowniku teologii biblijnej, serce jest siedliskiem świadomej, rozumnej i wolnej osobowości człowieka, miejscem podejmowania decyzji, siedliskiem prawa niepisanego i tajemniczej działalności Boga. Tak pojęte serce jest więc miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Jest tą przestrzenią znacznie głębszą, która obejmuje to, kim tak naprawdę jesteśmy. To jest takie to centrum sterowania człowieka. W biblijnym serce to właśnie sensie, to właśnie serce jest centrum naszego istnienia i źródłem naszego życia. To ono sprawia, kim tak naprawdę jesteśmy. Dlatego tak ważne jest to, czym karmisz swoje serce, czym żyje twoje serce. W Księdze Jeremiasza 29, werset 13 czytamy: Znajdziecie mnie, gdy mnie będziecie szukać. Tak, gdy będziecie mnie szukać z całego serca. Znowu w języku hebrajskim powtórzenie. Podkreśla coś, co jest ważne. Znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać. Tak, znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać z całego serca.
Czy można podać lepszy przykład niż ten? Aby znaleźć Boga, trzeba Go szukać z całego serca. Aby być obecnym dla Boga, trzeba być obecnym dla własnego serca. Aby słyszeć Jego głos, trzeba słuchać Go sercem. Aby Go kochać, trzeba kochać z całego serca. Nie możesz być osobą, którą zamierzył Bóg i nie możesz mieć życia, które przeznaczył dla ciebie Bóg, jeśli nie będziesz żył z głębi serca. Serce stanowi o tym, kim jesteś. Te pragnienia, to, co porusza twoje serce, one nie są tam przez przypadek. Zastanów się nad Bożym spojrzeniem na twoje życie. W pierwszej księdze Samuela 16:7 czytamy: człowiek patrzy na to, co ma przed oczami. Pan patrzy na serce. My jako ludzie patrzymy na to, co zewnętrzne. Pan jednak widzi twoje serce. On dokładnie wie, o czym myślisz, czym żyjesz, co jest dla ciebie ważne, co ciebie porusza. Przed innymi ludźmi jesteśmy w stanie ukryć czasami to, co myślimy, to, co czujemy naprawdę. Ale Bóg to wie. On dokładnie wie, czym żyje twoje serce. Pomyśl o tym, na czym skupia się twoje serce w świetle słów Pana Jezusa, który powiedział w Ewangelii Mateusza 6:21, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Co jest twoim skarbem? Co jest dla ciebie najważniejsze? Na czym budujesz swoją tożsamość, poczucie wartości? Gdzie jest twój skarb, tam i twoje serce. Gdzie jest twoje serce dzisiaj? Czym jest wypełnione twoje serce? Czym karmisz swoje serce? Pan Jezus zachęca nas. Kochaj Boga z całego serca. Kolejna rzecz to jest to, że masz kochać Pana swojego Boga z całej duszy.
Nie tylko z całego serca, ale też z całej duszy. Greckie słowo dla duszy to jest słowo psyche. I ono obejmuje umysł, wolę, uczucia. Określa tak naprawdę nasz stosunek do świata, do świata zewnętrznego. W Ewangelii Marka 10:45 czytamy takie słowa, gdyż Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać życie na okup za wiele. I tutaj coś, czego nie możemy czasami nie kojarzyć, to jest to, że to słowo psyche pokrywa się ze słowem życie, że On jest gotowy oddać swoją duszę, czyli swoje życie za nas. Tak? I podobnie w Ewangelii Jana 15:13 największą miłość okazuje ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół. Znowu to jest to słowo psyche. Oddaje swoją duszę, swoje życie oddaje za przyjaciół. Kiedy więc Pan Jezus mówi o tym, że mamy kochać Boga z całej swojej duszy, mówi o tym, kochaj Boga całym swoim życiem. Całym swoim życiem. Ta miłość obejmuje każdy aspekt tego, kim jesteś. Chrystus jest tym, który poprzez swoją ofiarę na krzyżu, kiedy w Niego uwierzymy, nie tylko uwalnia nas od mocy grzechu, ale uwalnia nas też do nowego życia w oparciu właśnie o Jego życie, w oparciu o Jego przebaczenie, w oparciu o Jego miłość, w oparciu o Jego prawdę, która wyzwala. O tym słyszeliśmy tydzień temu. O prawdzie, która wyzwala. Prawdzie Ewangelii. Ewangelia to jest dobra nowina, która, jeśli ją przyjmujemy do naszego życia, staje się rewolucyjna dla naszego życia. Nie można przyjąć Ewangelii i sprawić, by nasze życie pozostało takie same jak wcześniej. Ewangelia zawsze dokonuje rewolucji w naszym życiu. Rewolucji w kontekście naszych wartości, naszego podejścia do drugiego człowieka, naszej troski o innych, na to, jak patrzymy na życie, na to, co jest ważne w życiu. Czym żyje Twoja dusza dzisiaj? Czego pragniesz? Pan Jezus mówi, kochaj Boga z całej duszy. Kochaj Boga całym swoim życiem.
I trzecia rzecz, trzeci aspekt, o którym mówi tutaj Pan Jezus w tym potrójnym powtórzeniu. Mówi, masz kochać Pana swojego Boga każdą swoją myślą. Nie tylko całym swoim sercem, nie tylko całą swoją duszą, z całej swojej duszy, ale też każdą swoją myślą. To słowo myśl to jest greckie słowo dianoia, co można przetłumaczyć jako myśl, wola lub pragnienie. W liście do Rzymian 12:2 czytamy: nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku, niech was przeobraża nowy sposób myślenia. Nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. Ten nowy sposób myślenia, to przeobrażenie sprawia, że jesteśmy w stanie rozpoznawać, co jest dobre, co jest doskonałe, co się podoba Bogu i na tej podstawie podejmować właściwe decyzje. O czym myślisz? Jakie myśli wypełniają twój umysł? Czym karmisz swój umysł? Takim też się stajesz. Kochaj Boga swego każdą swoją myślą. O tym mówi tutaj apostoł Paweł, o tym mówił Pan Jezus. Przemiana, która następuje w nas w wyniku doświadczenia miłości Boga, nieodzownie prowadzi też do kochania swego bliźniego jak siebie samego. Jeśli Ewangelia nie jest połączona z przemianą życia, to nie jest prawdziwa Ewangelia. Życie Ewangelią oznacza dokładnie to, aby kochać Boga z całego swojego serca, z całej swojej duszy, każdą swoją myślą. Ewangelia, dobra nowina opisana w Biblii jest rewolucyjna, ponieważ prowadzi do prawdziwej, głębokiej przemiany życia.
Sprawia, że zupełnie inaczej patrzymy na życie. Sprawia, że zupełnie inaczej patrzymy na ludzi wokół nas. Sprawia, że nasza postawa się zupełnie zmienia i prowadzi nas do życia dla większego celu. Prawdziwa Ewangelia jest oparta na mocy krzyża i będzie prowadziła do tego, że będziesz lepszym mężem, lepszą żoną, lepszym rodzicem, lepszym przyjacielem, lepszym pracownikiem. I to nie dlatego, że ty jesteś taki dobry, ale dlatego, że Bóg jest dobry. I dlatego, że ta dobra nowina działa w twoim życiu. Dlatego właśnie to jest to najważniejsze przykazanie. Wracając do tego tekstu z Ewangelii Mateusza 22:37. Masz kochać Pana, swojego Boga, całym swoim sercem, z całej swojej duszy i każdą swoją myślą. Tak więc Ewangelia, która nie jest wcale łatwa, bo kiedy spojrzymy na tą miłość, to wcale nie jest takie łatwe kochać Boga całym swoim sercem, z całej swojej duszy, czyli całym swoim życiem, czy każdą swoją myślą. Bo jak wiemy, cały czas toczy się walka o nasze serce, o nasze życie, o nasze myśli. Ale to prowadzi do przemiany. Jeśli zaufamy i przyjmiemy tą Ewangelię, doświadczymy mocy tej Ewangelii i prawdy tej Ewangelii, to będzie to nas prowadzić do tego, że nasze serce będzie ulegać przemianie. Będzie to prowadzić do przemiany duszy, przemiany naszego życia. Będzie to prowadzić do przemiany myśli, sposobu naszego myślenia. A w efekcie tego wszystkiego do przemiany naszej postawy wobec bliźniego, wobec innych ludzi. To jest prawdziwa Ewangelia. To jest życie Ewangelią, do którego zaprasza nas sam Chrystus. Jak to jest w Twoim życiu? Czym Ty żyjesz? Czym Ty karmisz swoje życie? Na ile to życie tą Ewangelią jest odzwierciedlone w Twoim życiu? Jak to wygląda u Ciebie? Jezus zaprasza Ciebie i mnie do przemiany serca, Do przemiany życia i do przemiany myśli. I to jest zaproszenie, które jest ciągle aktualne dla każdego z nas, tu i teraz. Amen.